Cześć, tato. Odrzuciłem propozycję z Lizbony. Nie jadę na ten staż.
Szkoda.
Chyba się nie nadaje na lekarza. A w ogóle pomyślałem, że może bym się przeprowadził na trochę do domu. Antek się wyprowadził i...
A inni koledzy? Albo tę swoją Agatę zapytaj.
Zastanawiam się, czy sobie nie wziąć dziekanki. Tak, żeby umysł odświeżyć. Przypomniał mi się nasz biwak. Pamiętasz? Śpiwór ci się wtedy utopił w bagnie. Śmiesznie by było, jakbyśmy teraz pojechali.
Z tych dziekanek nic nigdy nie wychodzi. Marnujesz czas, tylko będziesz miał cały rok od tyłu.
Jasne.